Ho, hej, ho, poszczelać by się szło. Ho, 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 ho. Witajcie wszyscy na naszym kanale.
Kogo ja to napotkałem?
Te, spotkaliśmy się w lesie, będziemy sobie razem strzelać z Maciejem.
W lesie to jest dróżka po prostu.
No dróżka, ale obok mamy...
No, a skąd to, to?
O, to nawet nie las, no.
No, no tak, no to nie jest las.
Dobrze.
E, dzisiaj sobie zrobimy porównanko, dość fajne porównanko. E, wyciągłem te petardy do miniaturki, ale było tak ładnie zapakowane. E, otrzymaliśmy te właśnie sztuki od Pirotechnika X, więc dziękujemy Ci za podesłanie nam tych petard do testu. Więc no. E, mamy petardy właśnie F P trzy White, których w ogóle nie miałem w swojej kolekcji, ale e, pewnie nieraz jeszcze je zdobędę.
Co my tu mamy, syn?
E, także no, dwa tysiące czternasty rok produkcji, N W P, piętnaście gram na pięć sztuk, czyli mamy trzy gramy na sztukę. No, bardzo ładnie wykonane. Gipsik. Teraz pokażę z bliska. Mamy dalej petardę A C F czterdzieści siedem, czyli po prostu, po prostu popularnego po prostu demona od y, Komety. dwa i pół grama na sztukę, czyli na paczuszkę przypada ile? dwanaście i pół. Na pięć sztuk w sumie. Bo na paczuszkę pięćdziesiąt. No.
Tu mamy...
E, tu mamy dalej co? F P trzy to jest P dwanaście szesnaście od Komety. No, czyli tak jakby e, taka sama wersja co Demon, tylko się nieco różni. E, ona ma dwa gramy, jeden trzy A D R, N W P. No w sumie te petardy mają N W P, oprócz teraz C cztery, bo C cztery nigdy nie miały certyfikatu N W P. One mają C E, dwa tysiące osiemnasty partia siódma. Dwie, one mają jeden dziewięć albo jeden osiem. Na pewno dwóch gram nie ma. trzydzieści osiem na paczkę, no to jeden dziewięć. No. Także no. Zobaczymy. Pokażę z bliska. Począwszy może od C cztery.
Hmm.
E, tu na statyw może. O, dobra. C cztery chyba każdy zna, każdy z nich strzelał. E, są właśnie trzy partie. No trzy partie, no. Rok produkcji dwa tysiące szesnasty, siedemnasty, osiemnasty. Najlepszy jest właśnie osiemnasty. Ale nie każda właśnie partia jest dobra. Mamy teraz tutaj siódmą, więc przetestujemy sobie. Jakość wykonania bardzo dobra. No i no.
Jak to w T cztery?
F trzy.
Dawaj, synu, będę odkładał.
Możesz odpakowywać. Dalej P dwanaście szesnaście. Instrukcja obsługi, która zakrywa folię. Czyli, aha, folia jest w środku, więc e, plus. Tak samo dla Piromaxa, bo mamy instrukcję obsługi z tyłu. No, coś takiego. F P trzy klasyczna od Komety, stara. Ok, lecimy dalej. Mamy następnie Demona.
Demon już nie ma instrukcji obsługi, a szkoda. No, wygląda prawie tak samo jak F P trzy od Komety, no w sumie producent ten sam. No i mamy od Jorga N W P F P trzy White, tak. F trzy.
Oryginał. Bardzo ładnie oryginał wygląda.
No. Więc bardzo ładnie to wygląda. Dobra, dawaj, odpakuj.
A to chcesz każdą z osobna pokazać?
No tak, no tak.
Aha, a,
O, jak ląd wyszedł z White'a.
dobrze, synku, już ci pokazuję, daję, proszę. Tu masz każdą dwie, trzy.
Papierek do kieszeni.
Jeszcze jedna sztuka nam została.
Ląd w każdym przypadku jest długawy, chyba najdłuższy się okazuje w White'cie, aczkolwiek no. O, i mamy, co to jest?
Cztery.
P dwanaście szesnaście, tak. Czyli porównanie z bliska. Korpusy, o, żeby nie spadło.
Kurczę, wyleciała. Dobrze.
No. Trochę odbiega F P trzy White, ale zobaczymy, jak będzie stało z mocą. Podejrzewam, że będzie głośno. Dobra.
Zapraszamy Was do oglądania, moi drodzy.
Stawiamy produkt na płaskim, niepalnym podłożu, odpalamy go na wyciągniętej ręce i uciekamy przynajmniej e, ile? piętnaście dwadzieścia metrów.
Ma zapalniczkę czy nie?
Mam, spokojnie. E, zaczniemy sobie od klasycznej C cztery. Ostrość jest? Jest.
Jest, synku, jest ostrość.
Dobra.
Jest wszystko. Zaczynamy od C cztery. C cztery zawsze mi się podobały te petardy. Odkąd pamiętam, one jeszcze się nie popsuły. Mimo niepełnych dwóch gramów strzelają bardzo fajnie. O, jest flara nawet. I powiem tak.
Partia siódma jest bardzo dobra.
Bardzo dobra.
Ósma i dziewiąta chyba też, bo strzelaliśmy z niej, ale...
No to jest właśnie to.
No.
To, co kocham.
Kurde, super. Dobra, lecimy teraz A C F czterdzieści siedem, czyli Demon.
Bardzo fajnie. Zobaczymy, jak demon będzie strzelał. Demon ma flar. Kurczę, ty.
Mocniej?
Mocniej. To stary demon.
No tak. O, dostałem.
O, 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 o.
A jakim cudem to ja nie wiem.
Synu. Normalnym cudem. <clears throat> Patrzcie, kochani, co na Maćka spadło. Nie wiem, czy będzie widać.
Po plecach dostałem.
Po plecach dostał. Nie wiem, czy to było widać. Widać. O. Coś takiego.
Kurde.
Super. Ale <clears throat> ten demon...
Demony są super. Dobra.
Ale te stare, synuś.
No tak, stare, bo teraz te nowe to
No. Tak. Coś im się gramatura pomieszała.
P dwanaście szesnaście F P trzy.
I dlatego, moi drodzy, kocham starą pirotechnikę. Naprawdę kocham starą pirotechnikę.
Grubszy ląd! Uuu!
To już słabiej.
A co to, to, to?
To już było słabiej, mega słabo. No zobacz tam nas.
Ale to strzelało mocniej.
No nie wiem.
Albo taka sztuka wadliwa. I F P trzy White.
Zobaczymy. Zobaczymy, synuś. No ta o połowę słabiej, o połowę na pewno ciszej. Komary mnie tu chcą zjeść, ale to jakoś muszę wytrzymać. Powiedziałbym porównywalnie. Porównywalnie, synku, to strzeliło.
Ej, ja myślałem, że P dwanaście szesnaście tak samo walnie jak Demon.
No zobaczymy, synuś. Pod garnkiem garnek nie, nie, nie kłamie.
I trawa też.
Trawa też zresztą.
Uuu. Ale F P trzy White tak samo. No deko mocniej, ale...
Zaczynamy od czego? Tu jest ta biała, synuś, tak?
Biała, no F P trzy White.
F P trzy White, no to dobrze.
Jeszcze było klasyczne F P trzy.
Dobrze, to, to ty zaraz mi tu będziesz, synku. Zostały nam resztki po naszym tym.
O, tak, dobrze.
No ja wiem, synuś, ja wiem. Tamte zaraz mi podasz następną.
No.
To uwaga.
Nieco dłuższy odcinek będziecie mieć. <laughs> O!
Ładnie poszło.
Wysoko.
Wysoko. Tamto słabo, wydawało się, że słabo strzeliło. No to było super.
No.
Dobra, dawaj następną petardkę.
A C, P, A C F. P dwanaście szesnaście F P trzy.
To ta druga, tak?
Ona się szybko pali.
Ona bardzo szybko się pali.
No teraz tu głośniej strzeliło.
Głośniej, głośniej. O.
Ale słabiej od White'a.
Ojej, ojej.
C cztery.
Co? Mogłeś zostawić ją na koniec. Dobrze. Pamiętajcie zawsze, zobaczcie, jak kładziemy nawet pod garnek, tak?
No.
Petardę kładziemy tak, nie w ten sposób, nie w stronę Macieja. Kładziemy zawsze tak. Myślę, że te cztery nam pod garnek już. Ła. Ła, pauza. Pauza, synuś.
No to w międzyczasie może trawę zrobimy.
Dobra, czekaj.
To zabierz je.
Zabieramy. Zrobimy trawę.
No. Hu, hu.
Zrobimy trawę.
No nie wypały się zdarzają, a podchodzi do takiej mocy to...
Raczej nie. Dobra.
Dobra, to mamy trawę.
Dajemy trawkę.
Więc się nie zbliżamy. Mamy White'a.
I nie wiem teraz. Nie, ta tamta jakaś była chyba...
No.
Synuś musiała być jakaś wadliwa.
Mamy pierwszą dziurkę.
Miała być jakaś wadliwa.
Tu mamy demona.
Jakaś musiała być wadliwa ta petarda, bo... Po prostu może musi coś się... Demonik, tak?
No. Ty, demon strzela jak dobra trójka.
Ej.
E, dobra, lecimy dalej, no.
Matko jedyna, czekaj, co teraz mamy mieć? Trzy, trzy.
P dwanaście szesnaście.
A, trzy, teraz, czyli tom.
Tak, to jest ta.
Dobra.
A no, na razie demon wygrywa.
Zobaczymy, moi drodzy.
Na prowadzeniu jest.
Okej.
P dwanaście szesnaście.
No się bardzo szybko palą.
Ja je zapamiętałem, że strzelały bardzo głośno, ale teraz no to, to, to nie wiem.
Może być partia jakaś taka, wiesz?
Może.
Może być partia taka jakaś zmartwiona troszeczkę.
I mamy C cztery, C F I A.
Przy tych, co poprzednio teraz były odpalane, trzeba uważać, bo mnie bardzo szybko się ląd spala.
No. Ło. No to... O, nawet papierek został. Od tamtej F P trójki.
O mamusiu, ale gniazdek my narobili, synek.
C cztery. C cztery bardzo ładnie. Dłoni byście nie mieli.
Na pewno.
Przy F P trójce od Komety P dwanaście szesnaście taka wyrwa. Przy Demonie taka i przy F P trójce White najmniejsza.
Dobrze.
No to C cztery z mocą wygrała tutaj.
Powiem tak.
Demon, F P trzy,
Każda, jed każda jedna z nich mogłaby zrobić krzywdę.
F P trzy Kometa i White. No tak.
Każda jedna. Dobrze, wracamy do garka.
Dobła.
Synuś, co to nam zostało? No co nam nie wybuchło? C cztery, tak?
Ta, daję C cztery. No i jeszcze Demon został.
Dobrze. Mamy C cztery.
No ale biorąc pod uwagę cenę C cztery, poszły bardzo dużo w górę. Ale i tak warto je kupić, bo teraz teraźniejsze petardy są kiepskie. Oczywiście są wyjątki.
Ho, ho! Widzisz to?
No. I dostać z takiego garnka?
Powiem tak, moi drodzy. C cztery to jednak C cztery, tak?
No.
Mówię, dla mnie jedyna petarda, która odkąd strzelamy, nie zepsuła się.
I został Demon.
Teraz mamy co? Demona mamy, tak?
Ostatni, no. Też mocno.
Mamusiu.
No.
Powiem, kurczę, no Clasico Domingo. Coś pięknego. Garnek nasz cały.
No.
Garnek został nam cały.
Dobra.
Powiem, wszystkie są dla mnie super. Klasa.
Wszystkie mają jakby taki swój charakterystyczny wygląd. Albo...
Każda strzela inaczej.
No, dokładnie tak.
Ale dlatego właśnie kocham starą pirotechnikę, bo ona mało kiedy zawodzi.
Na przykład... Na przykład są miłośnicy F P trzy White. No. Albo innych tych petard.
Także dzięki naszemu widzowi, że nam podesłał.
No.
Klasa, super, piątka z plusem. Oby, oby, oby.
Więc dziękujemy jeszcze raz.
Dziękujemy jeszcze raz. Wy sami ocencie, która dla was zajmuje pierwsze miejsce, która drugie, która trzecie, która czwarte.
No. Tak.
Napiszcie w komentarzach, a my żegnamy się z wami. I do następnych odcinków, moi drodzy.
No, siemano.
Na razie.